Siemaneczko, tu MC SEBIX, jest ze mną.
Nati.
A to jest gra Vanario. Czy jakoś tak się to czyta? Sorry za angielski moje.
No, Vanario chyba.
Chyba tak, nie wiem. Wiem tylko tyle, że po angielsku nie umiem gadać za bardzo.
Vario, coś takiego.
To jest coś w stylu Agario. No, i Slither.io. Nie wiem, czy się wymawia te H, ale dobra. To są po prostu z tych gierek io.io. Jeszcze ich tam kilka mam, chyba z 3 do nagrania. Chociaż wszystkie mogę nagrać z tych. Więc co? Gramy.
No.
Więc ja już mam nazwę SEBIX. Tu macie instrukcję, w którym co się robi. Myszka w ogóle jest niepotrzebna w tej grze, zostaw. W idzie się do przodu, włącza się silnik. A się skręca, D się skręca. Jak można mi postrzelić, jak jeszcze w grze nie jestem?
Jeju.
Spacją
Jesteś.
się strzela, a na shifcie się chowasz. Dobra. I co? Nie wiem, czy to się da zniszczyć, ale od razu jak się w to wleci, to się ginie. Tak jak on.
Ten se rozlatuje wszystko.
Ui. <laughs>
Czemu by nie? Najlepiej się kręcić.
Ja tak cały czas robiłem. Tylko na spacji.
Brawo, jak ty mi podałeś link, to też tak cały czas robiłam. Że w miejscu, w kółku.
Auć.
Bo nie kumałam, o co chodzi.
No nie to. Serio.
No.
W takiej prostej grze. Co ja może...
Potem dopiero skumałam po 5 minutach.
O, ktoś się schował na shifta. Tego nie da strzelić. Jeśli chcecie te filmiki z kropką .io, to piszcie. Albo łapkami. 5 łapek i wbijam i wrzucam od razu kolejny filmik.
Ale 5 łapek.
W górę.
No.
Ui. Jak ominęło? To było dziwne. Ale tu się nic, żadnych punktów nie dodaje. To jest dziwne.
Ale robisz się większy?
Jak? Gdzie, co, kiedy?
No nie, jeju.
Tak, wiem, jestem ślepy. Najgorsze jest to, że tu się po hamulcach nie da dać.
A ciekawe, czy to duże się strzela.
Ciekawe, o co w tym tak dokładnie chodzi.
Jesteś na 10. miejscu.
Ja?
No, już nie. Serio? No i oczywiście reklama.
Ta, czemu by nie? 3, 2, 1.
<laughs> Mądre.
Upsi!
Lol.
To chyba chodzi o to, kto najwięcej tych kulek rozwali.
Dutch Star. Coś takiego. Na pierwszym miejscu.
No jak?
Serio.
Wleciałem po prostu w niego i mnie rozwaliło.
Się chowaj. Weź zbieraj punkty.
Tylko tak będę.
Znaczy musisz wystrzeliwać te asteroidy i kogoś. Z tego, co wychodzi na to. Możesz innych zabijać. Głównie o to zawsze chodzi.
No tu chodzi o to, kto najwięcej zabije chyba.
Mhm.
Albo zestrzeli tych. O, jestem na 10. znowu. Już nie.
Co? Jesteś dziewiąte.
10., 9. No chyba chodzi o te o te skały.
To są... A co to jest?
Skały jakieś.
Nie.
Meteoryty?
Nie wiem.
Też nie wiem. Nigdy nie byłem w kosmosie, więc nie wiem. Może pojadę? Pojadę.
Pojadę.
Polecę. Ale wątpię.
Właśnie ciekawe, czy to się rozwala.
To chciałbym zniszczyć. Jestem ciekawy.
Najwyżej piszcie w komentarzach.
Jeśli ktoś wie. Jak coś, to link do tej gry macie w opisie. Pewnie będzie, wrzucę, o ile nie zapomnę. Ale raczej nie.
Szóste miejsce.
Jupi. Dojedziemy do pierwszego, to kończymy.
O, chyba jest duży, mi się wydaje.
Tu nie chodzi chyba o wielkość.
O, to jest tam.
Ten właśnie mnie skasował.
Tak. Skasował.
No, skasował mi brykę. To nie fair.
Bryk, jeju. Auto, najlepiej. <laughs> Od kiedy w kosmosie są auta?
Nie, nie, nie. Ech. Moje sterowanie jest nie z tego świata.
Akurat propos.
<laughs> Ui. Jakiś bok na drugi.
Bob na czwartym.
Tchien, jak te miejsca szybko. Nie, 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 nie.
Jeju.
Co? W mi nie za... Ta klawiatura mi czasami nie działa. No.
Dzisiaj kupił.
<laughs> Dopiero co dzisiaj kupiłem, już miałem problemy. Dalej mam problemy z tym wszystkim.
Jesteś czarny.
Weź, ty rasistko. Nie. Mogę z tego.
Dobra. Zobaczmy, jakie można ustawienia. Aha, można być w USA, czemu by nie?
Zobacz, jak się gra.
Pewnie tak samo, tylko po prostu inne postacie, inne ksywki mają.
No. Jesteś biały.
No, cały czas powinien być.
Tak? To dlaczego wcześniej było...
No. Nie wiem właśnie.
Nie kumam tej gry. Może akurat tutaj są inne?
Też nie.
Nie, te same. Hej.
Będę miał łatwiej. <laughs>
Hej, jest na drugim.
Serio, hej.
Hej. <laughs> Jesteś na szóstym, siódmym. Na szóstym, siódmym.
Uj, odbiję się od niego.
Teraz na żadnym. I ty kumasz to? W sekundę. Dobra, nie wnikam.
Dobra, jeśli chcecie więcej w tym stylu gierek, to 5 łapek.
Jeżeli nie 5 widzów.
Tylko 5. Więc na razie. No.
Cześć.
Cześć.